Ekstra.
Nixon.
Własne odbyty teraz zobaczyłem.
O, pierwszy! Pierwszy!
Dawaj, dawaj się zaraz przy... ten... Z innymi graczami, żeby nie z botami. Z innymi graczami będzie ciekawiej.
Dobra. No to dam o, lobby otwarte. O, pierwszy, ja drugi. A który Mati?
Ja pierwszy.
Co?
Co ty gadasz?
Dziewiąty.
Ahaha, dobrze tak. Dobrze dla mnie. Trzy, dwa, jeden. I go, go, go!
No niedobrze, bo w końcu... Niedobrze, bo ja w końcu zaczynam od tyłu, czyli będę w końcu mógł cię ten...
Jebnąć.
No. Bo tak to nie miałem okazji jeszcze.
Ma, e, Danielu, czekaj. O, ja pierdolę. To nie jest ta trasa, co...
A to to.
To ty.
Co?
Kurwa, Danielu! Twoje la...
Co?
Tym jest... Przeciąłem po...
To u ciebie laguje.
No może...
Nie.
Dobra, już trzeci jestem.
Jest!
O, czy, czy to zderzak leży?
Jest! Daniela!
No teraz? Nie, mój nie.
Nie twój?
A Jezusie.
Wypierdol.
O ty chuj, kurwa.
O nie!
<laughs>
Ale teraz
On, to on! Dobra, ale jestem z przodu.
Przygotuj się na... Kurde, co, co by ci tutaj zrobić? Wyruchałem cię już nie raz, werbalnie. Co by ci teraz tutaj zrobić?
Ja się ciebie boję, stary.
Okej. Czekaj, bo my to mamy na nagraniu chyba, nie?
Tak.
Hmm.
Family content!
No homo.
No homo, wyruchałem cię.
<laughs>
Dobra, do homo. O, ktoś tu obrotówę zaliczył.
O, dziękuję.
Wypier. No wypier.
Wąchaj!
Kurwa, myślałem, że...
Wąchaj spaliny!
Pierdolę.
Myślałem, że mi się...
Wąchaj mi spaliny. Dalej pierwsze okrążenie?
Z tego twojego lupo, ta?
Ty masz lupo?
No mam lupo.
Ja Ja pierdolę, byś mógł się...
Ty, kurwa.
I już trzeci.
Wypierdolaj. O ty.
Dobrze, bijcie się, bijcie się!
Kurwa.
Bliżej się do was.
Dawaj, zwa... dawaj zwalniamy do niego, dawaj zwalniamy do niego.
Dawaj, hamuj ty. Ja hamuję, nie?
U mnie kurwa w podłodze byłeś!
Kto się zatrzymał?
<laughs> Maciej, dobra, dawaj.
<laughs> Teamplay.
Ale wiecie, że przez was teraz... Nie no, koło mi teraz skręcą, byle gdzie.
Koło mi teraz skręca. To dziwne by było, jakby nie skręcało.
Ale no kurde mi nagle mi sam automatycznie mi skręca.
Dobra.
Chodźcie, panowie, czekajcie.
O, obrotowa!
Oj, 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 oj. Chuj.
No chujem jesteś.
Też tam miałem akurat.
<laughs> Trafił. Śmieć jeden.
Dobra!
Kurn. Może to słabo, że trafił, bo już jestem szósty.
Jedyne co mu w życiu wyszło.
Przepraszam bardzo. Ale hamuj się z tym.
Kto to mówi?
No, ty.
Jesteśmy na wyścigu, to nie ma czasu na hamowania.
No.
A ty dalej jesteś. O, Fernando Melo mnie dogoni. Melo. Dobrze, że nie. Water Motor. Wypierdalaj, Melo.
Ładnie wygląda ten mój samochód.
Moje auto to już jest...
Ta, mój też.
To mnie...
Skrzywiona prawa ośka.
To.
W przednim kole. Już sam nawet nie muszę...
No Fernando Melo mnie wyprzedził.
Oj, kur...
Chodź tu, Fernando. Alonso.
Już nie nadgonię was, kurde.
Kurwa!
Aż dwa okrążenia jeszcze, nie? <clears throat>
No, tak długi tor jest.
Na luzie jeszcze się tu gdzieś wyjebiemy.
Mam nadzieję, że Fernando Melo też.
Oby.
No Fernando to tak średnio chyba.
Danielem chyba już nie wygram, ale może z Mati.
A cię już naganiam, kurde. A, dobra, jestem dziewiętnaście minut, dziewiętnaście sekund za tobą, więc...
Minut.
O ja cię, ale wyhamowałem przed bandą.
Mati!
No.
Jak sarna?
Co? Stary, ja te...
Jak tam sarna?
Już status sarny zjedzona, wpierdolona, już nie ma.
O ja ciebie, z drugiego na otwarte. Bo mnie Amerykanin. Zielony mnie wyprzedził.
Ja myślałem, że on powiedział Amerykanin, że kurde, że ja mogę wszystko wpierdolić jak Amerykanin.
Chciałem mówić.
<clears throat>
Człowieku, ja raz pójdę, powiem, że idę na po przekąskę i z krokodylem wrócę.
Łapie, normalnie. Syrenkę warszawską pierdoli.
Ta.
O ja pierdolę.
Ośmiak star.
Dobra, kończmy ten wyścig, bo to jest w ogóle te uszkodzenia to, to był zły pomysł.
O, nadganiam cię, nadganiam cię jeszcze.
Jesteś dwunasty. A co ty mówisz o nadganianiu?
Jack Green.
Jestem czwarty.
Mówię ci, że to jest zielony.
Co ty gadasz? Co? <laughs>
To jest green, czyli zielony.
No i?
Eee, ty nie rozumiesz.
Mati, a ty rozumiesz?
N- nie.
<laughs>
Głównie dlatego, że cały czas was podgłaśniam i dalej ciula słyszę.
Ja ciebie chyba ja ciebie tylko...
Sobie grę przecież w mikserze.
Ja Matiego właśnie tak ledwo słyszę.
A Matego dobrze słyszę.
Au.
Kur!
Co jest? Aha, dobra, przez chwilę myślałem, że ktoś za mapą tutaj jest.
O! Dobra, już, już mi się, już mi się trójkącik świeci, to dobrze?
Na czerwono?
Tak, masz pierwszeństwo, nie? Babę na pasek
No, na, na żółto.
Ciężarny przodem.
Matki z bąbelkiem.
Dobra, zaczynamy stację.
Matki z bąbelkiem z przodu, proszę, przepuszczać. One mają pierwszeństwo.
Co? Nie, ja lecę jak z tym. Jak w G T A, gdzie się startuje, to nie ma ten przepuszczania, tu się, tu się jedzie.
Tu przepisy nie istnieją.
Bez.
Bez względu na wszystko.
Ty dalej dwunasty.
Będę jak ten, jak on się nazywał? Cameron? Ten, który potrącił babę z dzieckiem.
A!
Mustangu swoim, chyba w EcoBooście jeszcze. <laughs> Także no.
Ej, Kobusta dostały.
Dobra. Ja, ja nie wiem, czy tam Mikołaj nie skręciłem.
Cholera. Czy co?
Zabiję cię zaraz. Za chwilę, mama. No za chwilę.
Pozdrów mamkę.
Też. Też pozdrów.
Wiesz, Maciek wolny.
Mama na nagrywkę.
Y, nie.
Ty, ty, ty. Ja, Daniel, widziałem, co byście ze swoją dziewczyną robili wtedy. Ty. Myślisz, że ja kurwa nie, nie obserwujecie?
Wow, jestem dumny.
To tak, tak teraz zareklamować na tej Instagramy. Ale, ale to nie ten poziom.
Tak, jak te, jak Fiżoluszek i, i trąba bomba, ten co będzie ci latał, yy, pokaże palec wskazujący, a ten yy, przycisk z tego.
Nie, on przyjedzie, on przyjedzie swoim...
Subskrybuj Instagrama będzie latał już
Nie, on... Nie, on przyjedzie...
Ej, Maciek, gdzie ty jesteś?
Co?
Gdzie ty jesteś?
przede mną.
No jestem czwarty.
Co ty gadasz? U mnie jest trzeci.
No jestem czwarty!
Chytrus.
Ja jestem czwarty.
Jak czwarty? A piąty jest u mnie. Piąty?
Dobre to.
O kurwa, przede mną jest!
U mnie pokazuje, że jest trzeci, nie? Więc no.
Aha. Nie, to jest niedobrze, niedobrze, Mati jest przede mną.
Zaraz zobaczymy. Dobra, skończyłem. Trzeci, a Maciek siódmy.
Jaki siódmy?
<laughs> U mnie tak pokazuje.
Nie, u mnie jestem czwarty. O nie.
Czy ja zdjęcie zrobię, wyślę na grupę.
O nie. O nie. O nie, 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 nie.
Come get me.
Nie, nie!
Czemu na duchu jesteś?
Nie!
No i chuj. Ale go wyprzedziłem przynajmniej.
No i...
O, może?
No...
Aj, banda.
Nie, u mnie jesteś czwarty.
Ej, możemy to ten? Możecie, możemy to przerwać na chwilę, bo mnie wołają.
Spoko. Nie, chyba nie ma szans.
Nie, nie, można, nie, nie można tam.
I...
Nie, u mnie, u mnie jestem piąty. Ona ci wyślę zdjęcie.
U mnie czwarty. No, jesteś piąty. Ja jestem czwarty, a Daniel drugi.
No i super, no i moja, no to super. Zamiast yy, być przed Mati, to jestem dalej ostatni. No ale kurde, te uszkodzenia to wizualne, znaczy no pełne to był, to był taki zły pomysł.
Co? Nie, to jest dobry pomysł właśnie.
Jaki dobry!
Fajne, mi się podoba.
Tak, bo jesteście przede mną!
Nie, byłem, byłem większość czasu za tobą, więc no.
Bo jeździ.
Poczuj się trochę lepszy. Chociaż przez te pięć minut.
O, Indianapolis!
Ja chcę ostatni startować. Dziewiąty startuje. Ktoś coś?
Piąty, piąty, chyba naj... chyba naj...
Fajnie.
Pewnie jeszcze ładuję.
A no coś tam... O, widzę tam ciebie, Daniel.
Jazda.
Najdłuższy drift, sto dwadzieścia metrów. Nice. Błąd sieci.
Aha. Chciałeś to masz, nie?
A. Fajnie.
<clears throat>
Stopień agresji trzysta czterdzieści sześć tych kredytów, czy cokolwiek to jest.
Ten co nie zakręty.
Nie! No, Daniel!
Ja cię puknąłem, fajnie.
Dobra, ja ze
Yeah!
Piękne to było. Który jesteś?
E, teraz czwartym będę.
Dobra.
No i banda. No i szósty. To było na tyle.
O.
Dzięki, Danielu! Ty potrafisz naprawdę do...
Nie ma za co.
No co ty wypchnięcie, kurwa?
To jest grid!
A mnie chuja chodzi do gry. Błagam, nie dajcie mi ścinania, dobrze? Dobra, jestem szósty. Nie, to był chyba błąd, że wziąłem ten to.
Czemu? No spoko.
Pierwszy to to... Ja ciebie, ej, naprawdę, kurde. Ja tego zahamuję, to nagle mi... No i dobrze.
Co?
No i dobrze. Tam macie siedzieć. To moje auto jest całe. Całe.
Jezu, imagine, kierownica z prawej strony. W końcu Japoniec.
Super. Czy Mati cię wywaliło?
Mati poszedł. W sensie go wywaliło i poszedł, nie?
Ale czego wywaliło? Nie wiem, czy to nie jest ostatni wyścig.
Jak to jest czwarty chyba, nie?
Właśnie...
Czwarty, no. A było pięć.
Mm, czekaj, jaki tam tam dałem? A no, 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 jeszcze, no, tak.
Nie wiem.
Dobra. Ale was chyba nie dogonię.
Ja wiem, ja już jestem na tej prostej.
Aha, ja dopiero start, start meta jestem.
<laughs> Ale ja ci tam tak musnąłem tym bokiem.
Kurwa, znowu w tym samym miejscu musiałem polecieć bokiem.
Pobieraj na nowo dziewiętnastkę i będziemy jeździć.
Ciebie coś boli chyba.
<laughs> Na, na multipaku
Nie będę znów pobierać. Gdybyś widział, oglądał chociaż ten... Fuck. W ogóle nie wiem, czy widziałeś filmy z Kopa z Alienem.
widziałem.
No, Kopa z Alienem dziewiętnaście, no, widziałem.
No tak. No ale Baku widziałem.
No to widzisz. To było to pokurwione.
Eee, co ty.
Ej, co ja robię źle, kurwa, czy ja nie... To był błąd, że ja nie wziąłem Chevroleta.
Tak. Chociaż Chevroletem to jeszcze bardziej byś bokiem latał. Z tego co pamiętam.
Ale to wiesz, on, te Japońcy to bardziej takie pod drift chyba.
A myślisz, że Amerykańcy nie?
Wymień mi jedno auto driftowe, które jest amerykańskie.
Co?
Wymień mi jedną markę. Znaczy no, auto, które jest driftowozem, a jest amerykańskie.
Ford. Ford Mustang R T R.
Jedynie, jedynie co mi się kojarzy, to tylko właśnie ten Ford Focus, ale to jest pod Gymkhanę.
Możesz sobie wpisać. Albo nawet Dodge Demon, nie?
A no. Ale raczej mi się raczej kojarzą tak. Znaczy Stany Zjednoczone nie są takie pod te driftowozy.
A za to idealnie nadają się do tego. Przegłos masz.
Gdzie? Tak? Przecież ja mam tam wyciszone.
Ale słyszę siebie u ciebie.
Aha, to, to znowu.
O, was widzę dopiero na prostej.
No, a ja aktualnie przejechałem przez tego. O, ale... Ścinanie zakrętu na prostej drodze. Mm.
I banda. Dobra, ostatni. Który jesteś?
Drugi.
Aha. Dobrze, fajnie. O, ktoś dołączył.
Wow, włas... W końcu.
Dobrze, zrobię się od nowa, poczekalnie, najwyżej bez botów.
No albo po prostu wbić do jakiejś.
E, przecież jak tak szukaliśmy, to mieliśmy problem.
No jak byliśmy w sesji z tym, z ludźmi.
Ale chwilę, przez chwilę. Opuszcza, o.
Mhm.
No to dobra, tam. Dobra, w sumie. Możemy chyba zdążyć. Chyba.
No praktycznie dziesięć sekund masz.
osiem, siedem, sześć, pięć, cztery. Zdążę! Ledwo przed metą! O, Jezus Chrystus. <laughs> Takie...
Chytrus.
Chytrus. Cytrus. Jest jak cytrus. <laughs> Super, osiem punktów. Oj kurde. To był, to było, to było złe. To było złe.
Co, wychodzimy?
Znaczy, w sumie tak jesteśmy razem, jakby to powiedzieć, w grupie, więc będziemy jako razem. O, pięknie.
No tak, ale odpali następny wyścig, nie?
Hmm. Wiesz co, wiesz co, w sumie możemy.
Dobra.